Przestrzeni każdego z nas. Przyszli ludzi na to kazanie, kto ma tego posłuchać, bo ty zawsze wiesz, kto ma uszy do słuchania, kto chce się dowiedzieć. Niektórzy są tępi i nie chcą słuchać. Niektórzy ludzie chcą, niektórzy ludzie są pragnieni prawdy. Pan Jezus mówi, kto pragnie, łaknie sprawiedliwości i prawdy, ten będzie nasycony. Więc niech Bóg da nam pragnienie prawdy i żebyśmy byli mądrymi ludźmi w naszych czasach, byli Berejczykami, byli ludźmi również pełnymi mocy, abyśmy byli głupolami tego świata, którzy, wiecie, są wodzeni za nos różnymi rzeczami, ale żebyśmy umieli zobaczyć prawdę. Dotknij nas mocą, wylej dary Ducha na każdego z nas i dotknij nas Twoją mocą, Duchu Święty. Prowadź nas do prawdy i daj nam prowadzenie, daj nam proroctwa, zachęć nas na ten następny rok i tak dalej, i tak dalej. W imieniu Chrystusa. Amen. Zbieram się do tego tematu już jakiś czas i w końcu chciałbym, żeby ten temat wyszedł, bo to jest coś, coś, coś co wynika i z tego, co mi Duch Święty pokazuje, ale z tego takich obserwacji. Czasami Duch Święty daje coś zaobserwować, coś, co jest czasami napisane między wierszami, czasami czytam artykuły i później po latach Pan Bóg mi coś pokazuje. A więc tytuł tego kazania będzie taki, a przynajmniej mniej więcej, będzie taki: Unia Europejska, yy, prawa prowokacji. Tak to nazwijmy. Interesująco, myślę. Unia Europejska, myślnik albo dwukropek, yy, prawa prowokacji. Prowokacja będzie tematem dzisiaj naszych rozważań na temat tego czasu, w którym żyjemy, bo jeśli my tego nie zrozumiemy, że to, jak oni to tworzą, tą Unię Europejską i te wartości, które robią również po kościołach, to jest prawo prowokacji, które jest jednocześnie chronione wszystkim innym. Ale zaraz wyjaśnię, o co mi tutaj chodzi. A więc się porozmawiam o prowokacji. Prowokacja. Czym jest prowokacja? Jakbyśmy chcieli, nie ma dużo czasu, żeby o tym mówić. Każdy z nas może sobie definicję posłuchać, poszukać, znaleźć w encyklopedii czy gdzieś tam. I pokrótce spróbujemy określić, co to jest prowokacja. Żebyśmy zrozumieli, jak Unia Europejska działa. Bo ja obserwuję Unię Europejską od wielu, wielu lat. I nie robię tego pod względem, tak oni w książkach piszą, bo oni narzucają, bo patrzeć na Unię Europejską, ale tak patrzę, co Unia Europejska robi I powiem wam jedno słowo, które mi się takie wspólne ciśnie, obok innych. Wy możecie inne znaleźć, wy możecie patrzeć na Unię Europejską i wy, wypatrzyć coś ciekawego, może co ktoś inny nie będzie widział, a co jest. Ale ja wam powiem, jak patrzę, to taka jedna rzecz mi się pokazuje, jest to słowo prowokacja. Prowokacja, prowokacja polega na czym? Że ktoś próbuje coś zrobić przez swoje zachowanie, przez swoje uczynki. W przypadku Unii Europejskiej będzie to co? Uczynek i podpieranie się prawem, które chroni ten uczynek i karze, albo piętnuje, albo nakłada jakąś, nie wiem, nawet społeczną taką presję na wszystkich, którzy tym oponują. To jest moja definicja, to jest, możecie sobie własną ułożyć i wymyślić, jak chcecie. I prowokacja to jest coś takiego, jakie podamy, żebyśmy, bo tu nie mam dużo czasu, ale co to, jakbyśmy, jakbym wam, was zapytał, co, co jest dla was na przykład prowokacją, co było prowokacją? No bośmy podali takie, ja wam powiem takie przykłady, wy sobie wymyślcie inne, żeby była prowokacja, bo musimy zrozumieć to słowo, co to jest. A później wam powiem przykłady, jak to w Unii Europejskiej działa. Prowokacja to jest coś takiego, że ktoś coś robi, żeby nas pobudzić, prawda, wywołać emocje, wywołać reakcję, żeby osiągnąć jakiś cel. Prowokacja może przyjść w jaki sposób? Prowokacja może przyjść, ktoś może do nas podejść i sprowokować nas poprzez swoją gadkę, poprzez coś, żebyśmy, nie wiem, na przykład się bili z nim. Mieliście takie coś? Byliście w szkole kiedyś? Każdy z nas był w szkole i czasami koledzy z ławki, nie wiem, rzucili w nas butem, powiedzieli na nas przezwisko jakieś. Po co? No później kończy się lekcja, kończy się osiem godzin w szkole i później się po, po klasie później się spotykamy i później w parku się później piorą. Dwóch się pierze, grupka stoi. Dlaczego? No bo była prowokacja, bo, bo była prowokacja i pociągnęli, wiecie, za struny, a niektórzy z nas są niecierpliwi i niektórzy z nas się dali sprowokować i bili się, prawda? Niech się każdy przyzna. Co by było inną prowokacją? Jeśli przerzucimy to trochę na grunt, na grunt Słowa Bożego, widzimy, że Izrael prowokował Boga swoim po prostu, y, swoją postawą niewiary. To jest już takie, wiecie, wchodzimy na grunt już, nie wiecie, nie życia codziennego, tylko Słowa Bożego. Pomimo, że Bóg ich wyprowadzi z Egiptu, pomimo, że Bóg ich powiedział im, że ma obietnicę, że Bóg chce im dać pieniądze, że Bóg chce ich osiedlić, że Bóg chce im dać. Izrael non-stopem, nie cały, ale, ale te grupy, te grupy ludzi, którzy tam byli, prowokowali ludzi, prowokowali Pana Boga swoją niewiarą. Cały czas kwestionują, co, co Pan Bóg mówi. Słowo Boże mówi, Pan Bóg mówi, idziemy do ziemi obiecanej, oni mówili, że idziemy do Egiptu.
I to była prowokacja. I to w tym wypadku było prowokowanie Pana Boga. Prowokowanie Pana Boga. Prowokacja może się przekładać na różne sfery życia. Wierzący dzisiaj w zielonoświątkowym charyzmatycznym kościele są na przykład prowokowani, że nam wciskają ekumenię, że nam y, mówią, że rozwody są na porządku dziennym i wielu z was tam było sprowokowanych. Prowokacja przychodzi czasami, kiedy y, no, wstajemy z ławki i mówimy, że coś na tym kazaniu było coś nie tak. No mówię o Jezusie i tak dalej, ale dodał swoje, że przyjeżdża ewangelista i mówi, że wiecie, dzisiaj już o grzechu nie trzeba głosić. Dzisiaj już nie, dzisiaj już mocy, mo, o mocy nie trzeba głosić, no bo się ktoś zgorszy. Dzisiaj już, y, no, małżeństwo jest dobre, ale wiecie. I to wszystko prowokuje nas. Prowokuje nas, wywołuje reakcję. Niekoniecznie, że idziemy kogoś, nie wiem, klasnąć przez głowę po prostu butem, albo pięścią, albo czymś tam, ale wywołuje to w nas emocje. I teraz jak nas prowokuje Unia Europejska? I tych przykładów możecie mnożyć z własnego życia. Pomyślcie o tym, co was prowokuje w życiu. I to będzie wtedy dobrze zrozumieć teraz, o czym mówimy. Unia Europejska, y, Unia Europejska obiecywała, że wiecie, kraje się połączą, otworzymy granice, będą prace, tralalabum, cyk, cyk, tralalabum, cyk, cyk. Politycy pobiegli, nachapali się, kasa im, wiecie, na, na takie te kieszenie całe napuchnięte od tych pieniędzy, konta pełne ci politycy mają, którzy, wiecie, się do Unii Europejskiej przyłączyli, mówię o polskich politykach i zagranicznych, kasy mają tyle w bród. Tusk i ci inni mają tyle kasy, że oni nigdy się nie przyznają do tego. Ale Unia Europejska to był taki haczyk. Pamiętajmy, jesteśmy ludźmi, nikt nie daje nam pieniądze za darmo. I to myślę sobie taką motyw napisać. Nikt nie da nam pieniędzy za darmo, chyba że jest coś w zamian. Tak? Żyjemy w tym świecie. Ja nie mówię o wierzących, którzy się dorobili i dają, łożą dziesięcinę, czy komuś dają pieniądze, chcą pomóc. Tak. Ja nie mówię o tym przykład, ale tak w życiu normalnie jest, że jak już ktoś nam da pieniądze, to chce coś w zamian. Prowokacja z Unii Europejskiej polega na tym, że oni dali politykom, czyli takiej wąskiej liczbie zero przecinek zero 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 jeden procent populacji Unii Europejskiej, dali im po prostu dużo szmalcu i teraz oni powiedzieli, no dobra, pieniądze wzięliście i teraz realizujemy nasze postulaty. A zatem widzicie zmiany, marsze na ulicach w Polsce, prawda? Jakieś dziwne coś chodzi, coś, coś, coś takiego drażniącego chodzi. Yy, nagle prasa cały czas o tym pisze, jak zobaczycie, jak zobaczycie Wchodzicie na normalną gazetę, to zobaczcie, zaraz ta, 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 ta y, tęczowa flaga zaraz musi być. Zobaczcie, to jest wszystko prowokacja. Ja wam powiem, Bóg mi to pokazał jasno. To wszystko prowokacja, to jest prowokowanie nas do działania, to jest prowokowanie, żeby ludzie y, zrobili coś. I wielu z was jest prowokowane każdego dnia. Ale za czym pójdziemy i zrobimy coś, co będziemy później może, może prze, przedobrzymy w czymś, bo ja widziałem, jakiś tam marsz był i kogoś tam, chłopaki się, wiecie, siedzieli na ławce, szli do pracy, z dziećmi może byli i nagle taki przemarsz był i któryś z nich tam, wiecie, wybuchnął, klasnął, y, tam paru z nich tam po, poszarpał, pokręcił trochę, y, wiecie, y, spoliczkował, czy co tam zrobił i zaraz słyszymy, będzie aresztowany, zaraz będzie i tak dalej. Więc zrobimy prowokację, na czym polega. Oni nam te rzeczy postawili, oni nam rzeczy, żeby nas one sprowokować, to jest wszystko psychologiczna gra Unii Europejskiej, żebyśmy my nagle wyszli i zrobili głupot, a oni później mają paragrafy, żeby nas ścigać. Tak to działa. W ekumenii również jest to samo. Oni prowadzą ekumenię, żeby nas prowokować. Ale zobaczcie, jaka jest, jaka jest pułapka? Jeżeli my przedobrzymy, i oczywiście ja nie mówię, żeby nie obnażyć ekumenizmu, ale musimy być mądrzy w tym i zobaczyć, jak oni chcą nas prowokować i walczyć to odpowiednio metodą, która będzie skuteczna. Jaka jest prowokacja ekumenii? Przychodzą do nas, o teraz trzeba do księży i tak dalej. To wielu z was byliście sprowokowani przez waszego pastora, przez jakiegoś ewangelistę, który przyszedł z wielkim objawieniem ekumenii, coś się śmieje, i, i, diabeł mu zapuścił i tak dalej. I oni chcą później, żebyśmy my, wiecie, sprowokowani przyszli, nie wiem, wyszarpali tego ewangelistę i tak dalej. I żeby nas później pokazać, i żeby nas później z zboru wyrzucić. Unii Europejskiej bardzo podobne rzeczy. Bardzo podobne rzeczy nawieźli. Ja tak się obserwuję Zachód. Nie wiem, czy jeździcie na Zachód. Jak pojedziecie do niektórych krajów, to są wszędzie Arabowie. Jak gdzie nie patrzę, to Arab idzie. Idzie Arabka w, wiecie, swoim stroju, zakryta twarz. Jacyś ludzie w jakimś arabskim języku gadają i tak dalej. To jest wszystko prowokacja. I powiem wam coś takiego ciekawego. Ludzie reagują, ale wiecie co? Każda reakcja jest co? Przez lewackie, y, lewackie media opisywana, jak ktoś zareaguje, ktoś do nich podejdzie i się wścieknie na nich, no ma prawo ludzie zareagować, bo ludzie się nie zgadzają na to, bo kiedyś było inaczej i my tego nie kupiliśmy, to politycy nas zaprzedali, my tego nie chcieliśmy. Oni całe porobili dzielnice muzułmańskie w Europie, w krajach Europy, do której nawet policja nie chodzi.
Takie no-go zones, gdzie policja nie wchodzi. Dlaczego nie wchodzi? Bo oni y, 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 chcą atakować policję. A policja jest co? Jak, jak policja jest jak urabiana? Jak policja wejdzie i obrazi muzułmana i muzułmanin zadzwoni do szefa policji, to później usuwają policjanta. Czy rozumiecie, o jakiej prowokacji was mówię? To samo te marsze. Te marsze są po co? Żeby wywołać reakcję, ale nie daj Boże, ktoś zaatakuje, to nie, żadne media nie napiszą, no człowiek szedł z rodziną i zobaczcie, jakie paskudztwo, no i zareagował. Nikt nie napisze w pozytywnych rzeczach. Teraz ścigają tych ludzi, bo w Polsce jakiś był przemarsz i jak ci tam młodzi ludzie zaatakowali, ja nie wiem dokładnie, co oni tam zrobili, ale to ich sprowokowało. Polacy są, nie dużo trzeba żyć sprowokować, ale to była akurat reakcja. Zareagowali. Mówię, że coś jest nie tak. Czemu nikt nic z tym nie robi? Czemu każdy udaje, że to jest... Y, czym to jest? To jest złe i nikt z tym nic nie robi. Zobaczcie, jak oni nas y, psychologicznie urabiają. Oni nas psychologicznie urabiają. Prowokacja Unii Europejskiej. Ktoś podejdzie do muzułmanina i powie, żeby coś tam zrobił. Zaraz go nagrają, w gazecie jest i później policja ściga, że dopuścili się czynu nienawiści. Jakieś babce tam stargali ten, y, tą czapkę muzułmańską z głowy. No to wiecie, oni później piętnują. Polityk wypowie się, na zachodzie, słuchajcie, polityk wypowie się, że jest islamizacja, że muzułmanie po prostu poprzejmowali miejsca, które kiedyś były, nie jakieś tam kościoły albo pseudokościoły, tam wszędzie meczety stoją. Polityk się o tym wypowie, na następny raz grupa muzułmanów, aktywistów przychodzi, wypisują na niego skargę i go wywalają.